Jest środa trzeciego tygodnia Wielkiego Postu. Wsłuchajmy się w treść dzisiejszej Ewangelii. Jezus powiedział do swoich uczniów: Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Zaprawdę powiadam wam, dopóki niebo i ziemia nie przeminą, ani jedna jota, ani jedna kreska nie zmieni się w prawie, aż się wszystko spełni. Ktokolwiek więc zniósłby jedno z tych przykazań, choćby najmniejszych, i uczyłby tak ludzi, ten będzie najmniejszy w Królestwie Niebieskim. A kto je wypełnia i uczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim. Dzisiejsze słowo o konieczności wypełniania prawa i proroków co do joty i kreski może na pierwszy rzut oka budzić wątpliwość, bo dlaczego mielibyśmy przejmować się przepisami prawa, skoro ku wolności wyswobodził nas Chrystus i nie podlegamy już prawu Starego Testamentu? Jednak czytając omawiany tekst w szerszym kontekście, łatwo tę wątpliwość rozwiać. W siódmym rozdziale tej samej Ewangelii Świętego Mateusza padają takie słowa z ust Jezusa. Wszystko, co byście chcieli, żeby wam ludzie czynili, i wy im czyńcie, albowiem na tym polega prawo i prorocy. A w dwudziestym rozdziale tej samej Ewangelii Pan Jezus zapytany przez uczonego w prawie, które przykazanie jest największe, cytuje przykazanie miłości Boga i bliźniego i puentuje: na tych dwóch przykazaniach opiera się całe prawo i prorocy. I w tym kontekście słowa Pana Jezusa o jocie i kresce nabierają zupełnie nowego znaczenia. Tu nie chodzi o jurydyczną drobiazgowość w egzekwowaniu jakiegoś kodeksu prawnego, ale o uważność w miłości. Miłość jest sprawą tak wielkiej wagi, że nie można do niej podchodzić z nonszalancją, nie można kochać byle jak. Jeśli się chce okazać miłość Panu Bogu albo bliźniemu, to trzeba być uważnym, kochać co do joty i co do kreski, a nie po łebkach. Jak więc mamy kochać? Otóż tak. Miłość cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, nie dopuszcza się bez wstydu, nie szuka swego, nie unosi się gniewem, nie pamięta złego, nie cieszy się z niesprawiedliwości, lecz współweseli się z prawdą. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, we wszystkim pokłada nadzieję, wszystko przetrzyma. Miłość nigdy nie ustaje. Miłować naprawdę znaczy miłować do końca, miłować bez żadnego ale, bez żadnego podwarunkiem. Jezus właśnie to prawo miłości doskonale wypełnia wobec mnie i wobec ciebie i tego samego oczekuje od swoich uczniów. A kto to prawo wypełnia i uczy wypełniać, ten będzie wielki w Królestwie Niebieskim. Na dobre przeżywanie kolejnego dnia Wielkiego Postu niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajmy w Chrystusie.